Nie chcę słuchać, czytać, oglądać o ludziach, których życia zostały złamane przez tak k***sko niszczący wyścig zbrojeń. Wyobraźcie sobie sytuację, że macie znanego aktora, muzyka, celebrytę, kogokolwiek, który mówi, że dobrze jest się napić codziennie. To sprawia, że rzeczy działają lepiej, że masz więcej luzu. On mówiąc to, robi Carlsberga, tak? Jakieś piwerko 3%. I z tego się robi trend. Trend jest taki, że to się staje pewnym elementem kultury, kontrkultury.
Dla niektórych to <laughs> bardzo dużo.
I zyskuje na popularności. No i to piwerko średnio jest legalne, średnio jest akceptowalne, on sobie to piwerko. Tak. I mija 20 lat, ten koleś siedzi z tym piwerkiem i mówi: a tu są moje inne produkty piwo podobne. I napisane jest Carlsberg dalej na nim, ale w środku, zamiast Carlsberga, jest wino, mocne wino. Mija kolejne 10 lat, dalej siedzi z tym Carlsbergiem, jak pije. Ma jeszcze więcej, ma koszulki z Carlsbergiem, które pokazują, że Carlsberg jest super i powinien być legalny. I on tak pije Carlsberga, sprzedają koszulki, mówi, że to jest w ogóle super sprawa.
No, długa historia, więc postanowiliśmy po prostu wziąć sprawy w swoje ręce.
Że każdy powinien Carlsberga po prostu wychylać raz za razem, codziennie, dwa razy, trzy razy dziennie. Tylko teraz w tej samej butelce, z której on cały czas pije, jest soplica wiśniowa. Za 4 lata będzie śliwowica. Inne produkty Carlsbergo podobne, które on sprzedaje, są de facto zrobione z czystego spirytusu. I one wciąż stanowią ten sam element kultury i fajności, który on propaguje od 30 lat. Powinniśmy zalegalizować Carlsberga? Jak się zapewne domyślacie, ta super cienka <laughs> metafora dotyczy zioła. Całkiem dosłownie, na początku lat 90. stężenie THC w konopiach wynosiło około 5%. W latach 2010 to było tak mniej więcej 15%. Teraz dużo produktów sprzedawanych konopi jako po prostu zioło potrafi przekraczać 30% THC. Jeżeli oglądacie zachodnią kulturę w ogóle, to wiecie, że ludzie kurwa ciasteczka, miśki, żelki, wszystko, co się da, potrafią wypchać THC, robią cuda na kiju. Będzie tak kopać, że nie znajdziesz swoich nóg, nie? No tak, będzie tak kopać, że nie znajdziesz swoich nóg, bo ma na przykład, co zostało zbadane, i to są najnowsze jakby wyniki badań ze Stanów, gdzie zioło zostało zalegalizowane. Rekordowe produkty pod względem zawartości THC, uwaga, uwaga, mówię o produktach, nie o blantach do spalenia, tylko właśnie żelkach, innych gównach, nie? Rekordziści doprowadzają do sytuacji, gdzie zawartość THC wynosi 95% produktu. W tej rozmowie Leroya z Paciorkiem był jakiś taki fragment, że Leroy się chwalił, jak to mu da kurwa 4 żelki, po których nie wstanie, nie?
To jest bezpośredni rezultat tego wyścigu zbrojeń. Mam też inne ciekawe liczby, na przykład taka, że poziom takiego uzależnienia już, który można jako jednostkę chorobową wpisać, to jest 7%. 7% regularnych użytkowników. Ta liczba wzrasta, jeżeli ludzie zaczynają wcześniej. Liczba wypadków schizofrenii związanych z paleniem czy zażywaniem THC skoczyła u nas w Europie, w Holandii bodajże, z 2% do prawie 10%. Hospitalizacji związanych ze schizofrenią wzbudzoną przez działanie THC. To jest rezultat legalizacji. To jest ta różnica między legalizacją a dekryminalizacją. Kiedy produkt jest zdekryminalizowany, ale nie można otworzyć masowej linii produkcyjnej, kiedy nie można otworzyć blanto sklepu na każdym rogu, ten wyścig zbrojeń pod tytułem kto wyprodukuje najbardziej kopiące gówno dalej trwa i często dzieje się w bardzo niebezpiecznych okolicznościach, bo uzupełniamy zioło jakimś kurwa dopalaczem na przykład, ale z drugiej strony skala zasięgu zarówno dostępności tego narkotyku, jak i ilość tych pojebanych, dziwnych produktów jest mniejsza. Jest to mimo wszystko w rezultacie mniejsze ryzyko. I ja nie wiem, jak ktoś patrząc na takie liczby może powiedzieć, że legalizacja w procesach wolnorynkowych, w systemie wolnorynkowym, który teraz funkcjonuje, który już nam pokazał, że zmierza ku takim rezultatom, jest dobrym pomysłem. No bo to się wokół tego obraca, tak? Jeżeli pozwalamy dużym graczom, którzy chcą szaleć, kombinować, produkować ambitne rzeczy, szarpać się o klienta na tym rynku, to jest to, do czego oni dochodzą. Bo wiecie, przecież na wolnym rynku muszą się wyłonić najlepsi gracze i najlepsze produkty, nie? Ja nie bardzo chcę taki rynek i nie bardzo chcę takich produktów. I nijak nie wiąże się to z moją niechęcią do zioła. Paliłem, próbowałem, zdarzało mi się nawet jeszcze relatywnie niedawno, jak mi zaproponowano zapalić. Rozumiem, dlaczego ktoś ma z tego fun, nie? Ja nie jestem osobą, która mówi, że to jakoś strasznie, że masz z tego fun, nie? Dlaczego miałbym? Zwalczanie tego jest tak małym elementem zwalczania problemów, z którymi się borykamy, że dajcie spokój. Ale jak kurwa patrzę na liczby i widzę, że to może w konsekwencji doprowadzić do zrujnowania większej liczby żyć, no to moje właśnie takie wychillowane podejście się troszeczkę kończy, nie? Jeżeli mamy alkohol, który niszczy życie i teraz w ramach bycia nowoczesnymi i progresywnymi wprowadzimy po prostu zioło, które też będzie ludziom szkodzić, to osoba, która to proponuje, ma bardzo odmienne podejście do progresywizmu niż ja. Progresywizm fajna rzecz, ale nie kiedy działa na zasadzie po prostu wszystko jest dozwolone, jeżeli tylko bardzo chcesz, nie? Jakby Zdradzę wam sekret, nie jesteście asasynami w Assassin's Creedzie, tylko tam to credo miało sens. Let's not. Nie chcę słuchać, czytać, oglądać o ludziach, których życia zostały złamane przez to, że legalizacja zioła plus chory rynek właśnie wygenerowały tak kurewsko niszczący wyścig zbrojeń. Trochę mnie to wkurwiło, bo nigdy nie byłem przeciwko, wiecie, przeciwko temu, żeby ludzie palili. Nigdy nie byłem przeciwko temu, żeby jakby ta dostępność zioła istniała. Poniekąd dalej nie jestem, ale wolałbym, żeby więcej tego zioła to było to kurwa śmieszkobuszki o zawartości THC na poziomie 5%, a mniej takich, które zawierają, wiecie, 30-40, nie? Szczególnie, że wraz z tym podbijaniem THC spada zawartość CBD. A wiecie, z czym jest związane CBD? Z tym, że jak jest go więcej, to jest mniejsza szansa, że osoba paląca się uzależni. Ponieważ CBD jest czynnikiem, który ma przynajmniej w części zapobiegać, zmniejszać ryzyko uzależnienia. Więc de facto ścigając się o to, żeby stworzyć jak najbardziej idealny produkt, doprowadzamy do sytuacji, w której po prostu narażamy więcej ludzi na uzależnienie w imię najlepszego możliwego kopa. I dużo bardziej kojarzy mi się to z tym, jak właśnie za czasów młodzieństwa na turniejach Magica w piąteczki chodziliśmy na alko i piliśmy albo kurwa tanie wina, albo żeby kopało mocniej PWN-y. Piwo, wino, napój, nie? Bo my piliśmy te PWN-y i to było straszne gówno, ale kopało mocniej niż samo wino, nie? I nikt mi nie powie, że to było zdrowe. <laughs> Także taka myśl. Co na to? Znowu lewak się tutaj mądruje. Myślę, że psychodeliczne i paranoiczne działanie, czyli zmniejsza szansa, że przeżyjecie nieprzyjemne kilka godzin? No. Same dobre rzeczy. Nie tylko smuci, bo koniec końców dużo mędrków próbujących wypowiadać się na ten temat dojdzie nieuchronnie do tej najwspanialszej z możliwej myśli pod tytułem no to ludzie, którzy mają takie przeciwwskazania, powinno się uważać, nie? Jak się widzi takich mędrków, to ciężko stwierdzić, czy należy ich od razu kopnąć w mordę, czy próbować im wytłumaczyć, nie? Możecie dać swoje najlepsze myśli w tej kwestii. Kopać czy tłumaczyć? Dwie nieskończoności u Karoliny Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, WZK, Janek oraz Aleksander Bratkowski, Dawcy Pizza Napolski, Rana Dawid Korzeniowski, Szefa Ewa Sadowska, Konrad Rodkiw, Marok W, Kaja, Eli oraz Karol Greczyński. Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Mefisto, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej Ruteldok, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Silius, Michał Gajek, Chrysku, Bechanort, Samrion, Hypatia, Eryk Fos, Czkawka, Robka oraz Jakub Jack.
Osoby dające kawę: Kropsterio z Lublina, George Soros, Robin, Kuba Komasa, Heinrich, Miku 39X, ICA Tifo, Proton Nowy, Tomuś Miejscowy, Dom Egg, Hagnon, Jasiu 2, Adam oraz Alek i wreszcie dawcy herbaty: Arkadiusz Gumiński, Pączek de Boss, Lakardar, Aecie Pecie, Enty Brisler, Jakub Bściele, Patimaster 3000, Bonboni 3, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Zieliński, Chikoły, Smoki Dora, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, Wiktor Zajączkowski, Adrian Wlubel, Chmisiek Daru, Claudine Miriach, XLS, Groten, Łukasz, Nat, Gulas, Dam Podkreślnik oraz Zylwo. Jesteście super. Fajnie, że wspieracie. Bardzo wam za to dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy chcą się dołożyć do budowania imperium medialnego i zobaczmy się znowu, bo znowu widzieć się jest dobrze.